Ferie zimowe w Gdańsku rozpoczną się 15 lutego i jak zawsze potrwają 2 tygodnie. Miasto wychodzi do dzieci i młodzieży z bezpłatną ofertą aż w 49 placówkach szkolnych. Przez 8 godzin dziennie dziećmi będzie się opiekować 258 nauczycieli.
Koszt tych zajęć, które organizuje tylko organizowanych przez Wydział Rozwoju Społecznego, to blisko pół miliona złotych. Chcemy objąć tą ofertą prawie 4000 dzieci. Jest to dwa razy więcej niż w zeszłym roku.
Akcja Zima to także oferta wielu placówek współpracujących z miastem, a wśród nich m.in. zajęcia w Europejskim Centrum Solidarności, basen przy ulicy Chałubińskiego dostępny za tak zwanego Zeta, czy na przykład zwiedzanie stadionu Energa Gdańsk.
Przygotowaliśmy zajęcia edukacyjne, kulturalno-edukacyjne, jak również imprezy. Do imprez w szczególności należały będą bale dla dzieci, koncerty, a także przedstawienia teatralne.
Do akcji Zima jak zawsze przyłącza się też Centrum Hewelianum. W tym roku czeka tu interaktywna nowość.
Jedną z głównych atrakcji ferii będą także spotkania z robotami, ponieważ Centrum Hewelianum od niedawna ma dwóch nowych mieszkańców. Oni są zaawansowani technologicznie, przylecieli, tudzież przypłynęli do nas z oceanu. W tej chwili mówią jedynie po angielsku, mają kilka tygodni, żeby nauczyć się języka polskiego.
Warto pamiętać, że na większość zajęć obowiązują zapisy. Pełna oferta obejmująca atrakcje zimowe w mieście znajduje się na stronie www.gdansk.pl/ferie.